Jesteśmy już na wyspie. I to prawdziwej wyspie. Jest ciostko. Tutaj mamy pierwszą sztuczkę, mamy dre-, o, drewno mamy przywiezione. Wszystko jest ciostko. Pierwszą sztuczkę, tą. Komancze też są. Pierwszą sztuczkę mamy na leszcza. Tam na dwumetrową wodę, tam na ten zarysik przykosy postawiony. Dwójeczka taka, za przykoską może sobie będzie biegnął. Tom jest na lina takiego ze trzydzieści siedem, trzydzieści, no ze trzydzieści siedem. Pod drugim brzegiem na czterech metrach za takim <laughs> zajebistym drzewem, podwiązane do drzewa. To jest, to jest na świnię taką z pięćdziesiąt wywieziony. No lepsza niż pięćdziesiąt, z pięćdziesiąt dwa, trzy wywiezioną, ale tak kurde boję się o nią, bo jestem debilem i źle ją założyłem. A tam tutaj jest taka czwóra, trója i wyjście na dwóje, taki rynienka tu i jest wrzucone w tróję, cyknięte jest tam do głowy i tu, żeby nie targać go do przodu bez sensu. A to jest nasz psychiatryk. Cały. Jest ciostko, no co by tu niedużo nie mówić.